Bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional.
I'm showing a small discrepancy in
Outer space,
Witajcie w kolejnym odcinku mojej serii z gry Half-Life. Tak, ym, zacznę od informacji. Pierwszą informacją jest to, że kawałek, nieduży kawałek, może z czterdzieści minut gry, przeszłem tak jakby bez was. Tak jakby dlatego, że miałem to nagrane, ale miałem poważne problemy z komputerem i niestety sformatowany został. Save oczywiście miałem zgrane, ale nie zgrałem filmików nagranych, których jeszcze nie wysyłałem na YouTube'a. No więc je po prostu utraciłem. No trudno. Będę kontynuował dalej. To chyba wszystko właściwie. Możemy zaczynać. Jestem teraz... Nie wiem gdzie. Hmm. Aha, dobra, już wiem. Jedziemy i tutaj zaraz, o właśnie, tu trzeba się zatrzymać. O. Oj, zauważył mnie. Dobra, chwilę. Chwila, zaraz go wezmę. Bo tu jest, jest ich aż trzech. Dobra, jeden padł. Jeszcze dwóch. Bo ja tu chcę zachować jak najwięcej życia. Oj! Dobra, padli. Ale jeszcze gdzieś ich słyszę. Ale dobra, mam chociaż życia trochę. Ło! Żebym się trochę... Gdzie wyjdziecie? A spoko. Pomogli mi. A ja ich nie lubiłem. Co tam mamy? Mm. Itemy jakieś. Strażnik. Uj, nie! Nie zabijaj go! On jest spoko. Ten czy nie jest, ale... Dobra. To nie amunicja? Nie.
Nic, nic i nic. Tam co mamy? O, skrzynek. Pogięło was już. Co tu mamy? Oj, oj, oj. Zabij, zabij, no zabij, no. O, co on nic nie robi? No. Oj, jeszcze są tu dwaj. Tam coś jest, o. No i to jest dopiero. Jeszcze tu życia ile mam? To, to ja to lepiej zapiszę. I nie wiem, jak dłużej w to nie pograłem, to też taka grafika, nie wiem, taka sama była? Bo taka brzydsza mi się trochę wydaje. Może po prostu byłem przyzwyczajony, że była taka, a potem przestałem grać. Dobra. Co tam mamy? Skrzynia, dobra, tam przejdę szybko. Mhm, teraz szybko. No, wyszło mi to nie najgorzej. No, wskakuj tu. A, dobra. Tu, a nie, no tam coś jest. Dobra, to idziemy tam. Znowu gdzieś ich słyszę, ale nie widzę. Chyba że to tamci tam mówili. Hmm. A co z tamtym żołnierzem, co został tam? Chwila. Pyk. To nie to? Ja, no. No właśnie, już myślałem, że nie mogę za... Ile mam naboi do tego? To ja tego będę używał teraz. Rakieta? Nie, ja nie pamiętam w ogóle tej akcji. Gdzie oni są? A, dobra, jest. Hmm. No dobra, idziemy dalej. Tu coś może być. Chwila, wezmę tą broń i łom. Tak jest najlepiej. Tu nic, życie. Mhm. O, tam coś może być. A. I idziemy. W... Oj, schowam się. Oj. Oj, uciekaj. Nie, ale. Snajper. Czemu to we mnie strzeliło? No dobra, narzekać nie będę, zapiszę lepiej, ale... O, samo mi by zapisało. Wow. Wow.
Co to było? <laughs> O, kurde, mogłem uciec. Bym nie stracił tyle życia. No trudno. Albo wczytam. Dobra. O! Wezmę to życie. Bo jednak życie jest ważne. Chociaż niby amunicja też jest ważna, ale trudno. Gdzie wózek? Jak to się otwiera? Mhm. <clears throat> Chyba i tak miałem tu wyjść, mi się teraz tak wydaje. Unik. I szybko z tego go. Dobra. Hmm. Tak sobie teraz po... Teraz tak sobie pomyślałem, że... Czy nie poszukać... Oj. Czy nie poszukać modyfikacji do Half-Life'a jeden? Na broni jakieś fajne. Albo dźwięki broni. Bo do dwójki widziałem fajny mod, że koleś własnymi ustami dźwięki podłożył. Różne, na przykład świst łomu, różne, wszystko. I... Yy, hmm. Słyszę komandosa. Padł? No, pogięło cię? Co ja zrobiłem? Życia nie mam. Dobra, nie, koniec. Przegięli, przegięli w ten sposób. Shotgun. Ale dużo życia dostałem. Uuu, masakrycznie dużo. O, chociaż tyle. B pięćdziesiąt. Teraz to klikniemy. No to to mi się otworzyło, ale nie tamto. Hmm, dziwne. Nie, chyba że to też. Tak? Tak. Nie wiem, trochę boję się iść tam dalej, ale nie wiem, no. Muszę zerknąć jednak, co tu jest. Hmm. No nie wiem, dobra, nie. Pójdziemy tam. Aha, hop. I pędzimy. Tu, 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 tu. No mucha, zejdź. Tu, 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 tu.
No to tu przy... O ty. To mogłem wejść, zabić go, aha. Czyli żadna różnica teoretycznie. No i tu będą. To już wiem. Co to było? No trudno, zejdę z wózka może dla pewności. Aha, no zejdę. Pewnie mu teraz łyso. Jeśli nie trafi... Nie, nie trafi. No trudno, idziemy. Jestem szybszy od wózka, to po co ja... Po co ja nim w ogóle jadę? Co on teraz tu robi? Niby grałem w tego Half-Life'a, a tej akcji konkretnie nie pamiętam. Ha. Ja nawet tego nie ruszyć nie mogę. To mu... Hmm. No nie wiem, no traf. Wrócić się mam? No trudno, wrócimy się i pójdziemy tym drugi, drugim tunelem. Może z tamtej strony coś będzie? A jak nie, to nie wiem. No to... Hmm. Tu jest ten koleś chyba. Kurczę, iść po karabin? Ach, zawsze trochę amunicji. I mniej życia, więc teraz znowu musiałem wybierać między amunicją a życiem. No chyba tu miałem wejść. Tak. Tam jest to. To ja tam pójdę. Oj, nie, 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 nie. Tego się nie spodziewałem. Oj. Padł? Nie, nie padł. Hmm. Szybko wezmę apteczkę i pobiegnę tam. Nie ma tu sprintu? A nie, no nie było. Granat! Wy frajerzy. Dobra, gdzie ja jestem? A, dobra. Teraz na pewno to zrobię bardziej taktycznie. Czyli od razu granaty, gdzie... Wow, trochę tego mam. Jakimś zaraz tam granatem jebnę. Ale gdzieś tam jest jeden komandos. Tam jest.
Tym pójdzie na strzała. Nie no, na dwa. Trzy. No to... Uj! Uj! Uciekaj, granat! Dobrze, teraz gdzie jest to? Tu jest. Oj, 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 oj! Szybko! Chciałem przybliżyć. Prawym. No, już nie postrzelasz. Dobra. Rewolwer i załóżmy... Łom. Gdzie tu jest drabina? A tu była, no. Tak mi się zdawało, że gdzieś widziałem. No, życie. I nie ma... O, to zapiszę. Ty, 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 ty. No pęknij. Nic. A tu? Oj, też nic. A tu? Wow, też nic. Hmm. W tych skrzyniach normalnie coś było. O, to... To po co to tu jest? Chyba tylko... Hmm. Tak myślę, że to nawet nie miało sensu to. Hmm, no nie wiem, no może autorzy sądzą inaczej, albo sądzili. No. Dobra, zeszłem. A to kopię prądem? Nie, to nie kopię. Tylko szyny kopię, czyli... Hop. Tu zapiszemy i jedziemy dalej. Wum. Hop. Wjedzie wyżej? No właśnie, tak sądziłem. A to co to? Jak ja mam stąd uciec? Hmm. Zjedzie niżej jak dam? Oj. A nie, zjedzie, dobra. Jezu! Jestem geniuszem. A nie. Dobra, to nie wiem jak ja to teraz mam zrobić. Hmm. Nie, no wiem, dobra, jest sposób jeden. Yy, tak.
Jest, weszedł. Może wybuchnie. Nie, to mi nie wyszło. A ja się tam muszę dostać. O, ale chociaż coś znalazłem. No dobra, wracaj tu. Nie, nie tym, nie to, nie to. Ja chciałem łom. A jakby to przesunąć zwyczajnie, nie pomyślałem. Nie, tego zwyczajnie nie da się przesunąć. Hmm. Chociaż jakby tam ładnie granata rzucić. Dobra, weszło, weszło, no spadajcie na dół. Nie, dobra, jadę tędy. Lepiej mi to wyjdzie. Szybko tam, szybko. Kurde, no nie zdążyłem. Chciałem tam się dostać. Czyli na każdej... Wszędzie byli ci komandosi i to. Krótko mówiąc, szans nie miałem. Szybko po tej drabinie wbija. A tu nie ma komandosa, o! O nie. Wózek mi zwiał. Jak to działa? Najpierw tu idzie impuls, potem tam. No to to... łatwe. Dobra. Gdzie? Jak wózek tędy przejechał? Chcę poznać raport. Broń. Nie ta, ta. Hmm. Hop, hop. Loading, o to zapiszę. Ale ja nie mam mojej bryki. Aha. To czemu nie pojechało prosto górą do tamtąd, jak i tak... Nie. Co? Co? W kartonie? Ej, chwila, tu mojego wózka nie ma. Gdzie on pojechał? Hmm. Bez niego chyba mogę iść dalej. Obym mógł iść dalej bez niego. Bo jeśli był mi potrzebny, to ja mam przejebane.
To muszę odblokować, wtedy będę mógł tu pojechać. Pójść. Czyli jakoś tu mam iść. Oj. Kurde. Nie. Żebym się nawet nie skapł. Ale czekajcie, to wrócę. Aha, tu się zapisałem, dobra. Trudno. To bez wózka idziemy. A teraz nie zrobię tego błędu i nie wbiję się w ten laser. To wtedy one mi nic nie robią. Oj. Oj. Ciekawe, czy też mogę tego użyć. Ja bym chciał na przykład. Co? Nie mogę. Co za noby. O kurde. No dobra, jak tu idzie? Najpierw tu się psuje. A, tylko tu. Dobra. Potem tu i... Tylko tu. Dobra. Ha, przeszłem to. Gdzie teraz? Tam byłem, to tam. A, w dół. Loading. Kurde. Jak ja to mam? A chwila, zniszczę to zwyczajnie. Nie, to nie tak działa. Uff. A nie, jednak zniszczyłem, dobrze. A czyli tu i tak wózka bym nie miał. O, o, oj, nie wchodź tylko w laser. Nie wchodź w niego. Ty też nie. I sądzę, że w tym miejscu możemy kończyć odcinek. Jest taki w miarę. Więc zapraszam do następnego odcinka i cześć.